S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Na początku witamy Ciebie w ogóle w Białymstoku, w Jagiellonii. Pytanie, jakie są Twoje oczekiwania związane z tym przyjściem tutaj do Białegostoku, zważywszy na fakt, że jest to Twój pierwszy transfer poza rodzinny Śląsk?
Przede wszystkim chciałbym się przywitać tutaj z kibicami w Białymstoku, z kibicami Jagi. No dla mnie to jest gdzieś tam też duża sprawa, bo, bo, bo cały czas gdzieś tam jeszcze idę do przodu i, i, i przyjście do takiego zespołu jak Jagiellonia, no to, to jest, to jest naprawdę super sprawa i, i mogę się, mogę być przekonany o tym, że, że dam na boisku z siebie sto procent i plany, plany gdzieś tam są takie, żeby cały czas się rozwijać, pomóc Jagiellonii w, w tej walce w lidze i gdzieś tam w pucharach o, o najwyższe cele, a, a zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko, wszystko wyjdzie. No ja, ja mogę ze swojej strony zagwarantować, że, że poświęcę się w stu procentach tutaj Jagiellonii.
Kiedy po raz pierwszy pojawiła się opcja Twojego przyjścia do Białegostoku? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o zainteresowaniu ze strony Jagiellonii Białystok i kiedy już się takie, taka oferta pojawiła, czy ją z kimkolwiek konsultowałeś, czy z góry wiedziałeś, że no skoro Jaga wzywa, to idę?
O pierwszym takim zainteresowaniu, myślę, dowiedziałem się jakoś, jakoś w połowie chyba, chyba tej rundy. Gdzieś tam usłyszałem jakieś pierwsze, pierwsze wzmianki. No i wiadomo, gdzieś tam czym bliżej końca sezonu, to, to, to trzeba było dogrywać i bardziej myśleć o tym poważnie. No i jeżeli już była konkretna gdzieś tam oferta i widziałem, że, że, że tutaj klub, klub mnie chce, jest, jest zdeterminowany po to, żeby mnie ściągnąć, no to ja też nie miałem jakiegoś większego zawahania, tylko, tylko przyjąłem tą ofertę i jestem zadowolony, że mogę zostać zawodnikiem Jagiellonii.
No właśnie, jest tutaj na miejscu paru zawodników, z którymi podejrzewam miałeś okazję gdzieś tam się zetknąć u siebie na Śląsku, czy Kacper Tabiś, czy Bartek Wdowik. Czy miałeś okazję z nimi wcześniej rozmawiać na temat transferu do Jagiellonii, a także z osobami, które spotkałeś w Jastrzębiu, z trenerem Kurdzielem czy z Mariuszem Pawełkiem?
Z Bartkiem Wdowikiem może nie, bo gdzieś tam się jeszcze nie znamy i nie mieliśmy jakiegoś kontaktu. Ja, ja też go za bardzo nie kojarzę tam z tych rozgrywek w, w okolicy, ale z Kacprem Tabisiem się znamy, jest to też mój dobry kolega, także mam nadzieję, że będę miał troszkę no, łatwiejsze wejście w tą drużynę niż, niż gdybym tak przychodził i nie miał tu za bardzo nawet do kogo się na początku odezwać. Wiadomo, gdzieś tam też jak, jak to każdy podpytałem, jak to wygląda i tak dalej, także Kacper też powiedział, opowiedział o Jagiellonii, o Białymstoku w samych superlatywach, więc, Więc to tylko bardziej mnie utwierdziło w tym, że, że jest to dla mnie dobry kierunek. Wiadomo, rozmawiałem też gdzieś tam z trenerem Kurdzielem, który, który teraz jest trenerem w Jastrzębiu i, i prowadził mnie przez ostatnie pół roku. Wiadomo, z Mariuszem Pawełkiem też rozmawialiśmy, jest teraz trenerem bramkarzy w Jastrzębiu, także, także każdy opowiedział o, o Jadze, że, że nic, tylko nie zastanawiać się i, i iść.
Mhm. To jeszcze na koniec jakbym mógł Cię prosić o taką charakterystykę siebie, patrząc po statystykach, najczęściej występowałeś w ofensywie, w drugiej linii. Czy to potwierdzasz? Na jakiej pozycji widzisz siebie, na jakiej pozycji czujesz się najlepiej?
Wiadomo, że to gdzieś tam zależy od trenera i sztabu szkoleniowego, jak, jak oni gdzieś mnie tam umiejscowią w tym zespole, ale, ale no, w, w, moja taka charakterystyka, no to myślę, że, że gdzieś tam z tej lewej strony bardziej ofensywnie, czy ta lewa dziesiątka, wiadomo jak teraz się gra w tym systemie z trzema obrońcami, czy lewe skrzydło, czy lewa pomoc, to, to gdzieś tam są pozycje, na których się czuję najlepiej. No i, i tam potrafię też pokazać pełnię swoich możliwości, a, a co będzie, no to zobaczymy też, też to, też to leży w gestii kogoś innego, nie, nie do końca też nie wiem, zobaczymy.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.